Uwaga! Greenpeace poszukuje osoby fundraiserskiej. Na takie ogłoszenie o pracę natknąłem się właśnie w internecie, na portalu Hex Jobs. Zostało opublikowane zaledwie dwa dni temu, a więc świeżynka. Jaki jest zakres obowiązków takiej osoby fundraiserskiej? Co ona w zasadzie robi? Już Wam czytam. Zakres obowiązków to pozyskiwanie osób darczyńskich na ulicach polskich miast, czyli przekonywanie osób do zgody na regularne wsparcie finansowe Fundacji Greenpeace. Jakie są wymagania Greenpeace'u co do takiej osoby? Dyspozycyjność od dwunastu do trzydziestu godzin w tygodniu, otwartość w nawiązywaniu kontaktu z drugim człowiekiem, płynne porozumiewanie się w języku polskim. Jakie warunki pracy? Rodzaj umowy. Umowa zlecenie, umowa na zastępstwo. Hmm, śmieciówka. Ale Greenpeace nie tylko wymaga, ale również oferuje. Oferuje między innymi wynagrodzenie od trzydziestu pięciu złotych za godzinę brutto, inkluzywne środowisko pracy i uwaga, to jest dobre, możliwość pracy również w weekendy. No to jest przekonujące. Więc jeśli chcielibyście zostać osobą fundraiserską, która wyciąga hajs od osób darczyńskich, to to stanowisko pracy jest skrojone idealnie na Waszą miarę. Link do ogłoszenia wrzucam w komentarzu. I tak sobie jeszcze myślę, że za moich czasów osobę fundraiserską nazywało się akwizytorem, a osobę darczyńską darczyńcą albo po prostu jeleniem. Ale ten świat poszedł do przodu.